Witam serdecznie. Wracamy do cyklu na tapecie jesień 2021 roku. Moje podsumowanie: było już 13 zespołów piłkarskiej Ekstraklasy. Ostatnio była krakowska Wisła. Przed nami ZagłębieLubin. I teraz moja ocena. Będzie dodatkowa tablica, będzie moja troszeczkę dłuższa ocena, mój wywód, mój ukochany klub. Muszę tutaj troszeczkę podsumować to, co dobrego, a przede wszystkim to, co złego działo się przez ostatnie miesiące w moim ukochanym klubie. Zacznijmy od statystyk. Statystyka jest bardzo słaba. 3 mecze z rzędu złożyły się na najlepszą serię piłkarzy Zagłębia od 12 września do 1 października. Kilkanaście dni bez porażki. Zwycięstwo z Piastem dość szczęśliwe. Jewgenij Baszkirow w ostatnich sekundach strzela gola. Dość szczęśliwe zwycięstwo z Termalicą. Przegrywa Zagłębie 1-0, wygrywa 2-1. Gol m.in. Tomasa Zajca. Ten Tomasz Zajc też strzela gola w kolejnym spotkaniu z Wartą Poznań. Dokłada gola też Szysz. Bardzo dobrze zagrał DominikHładun, obronił rzut karny, Miedziowi wygrali. No i od tego momentu skończyło się praktycznie jakiekolwiek granie, punktowanie regularne piłkarzy Zagłębia Lubin. Porażki, niemal 60% porażek, zwycięstwa 31,6, remisy 10. Tutaj o remisach to nic nie będziemy mówić, bo to nie ma znaczenia. Chodzi o zwycięstwa, chodzi o porażki. 14. miejsce Zagłębia, 20 punktów w 19 meczach, 6 zwycięstw, 2 remisy, 11 porażek, 20 strzelonych, 36 straconych. ZagłębieLubin jest najgorszą drużyną razem z Górnikiem Łęczna. Obydwie ekipy mają po 36 straconych goli. Fatalna, fatalna dyspozycja obrońców całego zespołu, trzeba to podsumować. U siebie przeciętnie 4 zwycięstwa, remis, 4 porażki na wyjeździe. Bardzo, ale to bardzo słabo. 2 zwycięstwa, remis i aż 7 porażek. Patrząc na statystyki goli na wyjeździe, to jest 7 goli strzelonych w 10 spotkaniach, 23 stracone. Dramatycznie to wygląda. U siebie wcale nie lepiej, 13 strzelonych, ale 13 straconych. Tak grało ZagłębieLubin jesienią 2021 roku. Lećmy dalej. Piłkarze, czyli transfery i mamy tutaj Aleksandra Panticia, mamy Jana Solera, mamy Erika Daniela, Tomasa Zajca, Żiguliewa, Ilię Żiguliewa i Koki Hinokio. Ten ostatni gra już na chwałę dla Stali Mielec, gol i asysta. Tutaj też mówiłem o tym przy okazji Stali Mielec. Na początku rundy jesiennej jeszcze latem był w kadrze Zagłębia, nawet na ławce usiadł w jakimś meczu, ale niestety, albo stety, został wypożyczony do Stali Mielec. Tam czuje się dobrze i zostaje na pewno do końca sezonu w Mielcu.
Ale zostawmy Kokiego Hinokio. Najpierw zaczniemy od najlepszego zawodnika jesieni. Po raz pierwszy miałem problem i to nie chodzi o to, że to jest mój zespół, że to jest mój ukochany klub. Miałem problem, kogo wyróżnić z tego całego marazmu, który dział się w moim ukochanym klubie. Czy wyróżnić najlepszego strzelca Patryka Szysza, czy bramkarza Hładuna, który obronił 2 rzuty karne, miał 4 mecze na 0 z tyłu, ale 36 straconych goli. Kogoś z obrony? No nie wchodziło w rachubę, defensywa w fatalnym stanie, na pomoc. No i właśnie znalazłem, moje wyróżnienie leci do Łukasza Poręby, wychowanek Zagłębia Lubin, wykręcił takie liczby, gol i 3 asysty w 18 meczach, 6 żółtych kartek. Erik Daniel, zawodnik ze Słowacji, 2 gole, 2 asysty. Tomasz Zajc strzelił 2 gole w tym sezonie, licząc oczywiście Ekstraklasę, 2 gole i jedną bramkę dołożył w Pucharze Polski, plus 2 gole w piłkarskiej Ekstraklasie, jeżeli chodzi. Do tego dołożył jedną asystę Tomasz Zajc, 9 meczów, później miał kontuzję. PatrykSzysz, mówiłem, najlepszy snajper Zagłębia, choć to nie jest taki typowy nominalny napastnik, 4 gole, 1 asysta, ale był bardzo, ale to bardzo chimeryczny w tym sezonie. DominikHładun, bramkarz, 19 meczów komplet, 19 na 19, 36 straconych goli, 4 mecze na 0. W Pucharze Polski Miedziowi niestety odpadli z Arką Gdynia, przegrywając 2-1. Fatalna pierwsza połowa, w drugiej połowie gonili wynik, ale już zabrakło czasu. Co trzeba powiedzieć odnośnie tego, co dzieje się w zespole Zagłębia? Nie ma już obrońców Panticia, Solera, prawda? To jest oczywiste, że ci zawodnicy, którzy grali fatalnie. Soler miał jeden pozytywny występ, jeżeli miałbym oceniać tego zawodnika, to jest to występ z Górnikiem Zabrze, prawda? I tutaj mogę ocenić w miarę pozytywnie tego zawodnika. Aleksander Pantić, dramatyczny, dramatyczny zawodnik, który grał kilkadziesiąt meczów w La Liga. Okazało się, że po prostu albo przyszedł tak nieprzygotowany, że nie nadawał się do gry, dołożył 2 czerwone kartki, między innymi ze Stalą Mielec, też w Lubinie miał bardzo słabe występy. Miedziowi stracili bardzo dużo goli. Ta defensywa bez Saszy Balica, który później dostał zawieszenie na kilka spotkań, też miał kontuzję. KacperChodyna grał nierówno, Mateusz Bartolewski też w miarę dobrze, ale później złapał uraz. Jakub Wójcicki też nie dawał rady, były bardzo duże roszady. KamilKruk grał nieźle, bo strzelił gola, ale potem źle bronił. Naprawdę defensywa w fatalnym stanie i rozczarowanie Aleksander Pantić. Tego zawodnika już nie ma w zespole Zagłębia Lubin. Na szczęście nie ma. Ja jako kibic Miedziowych mogę powiedzieć, że i Solera, i Panticia na szczęście nie ma w Zagłębiu Lubin. Naprawdę tak słabych obrońców sprowadzał LubomirGuldan, że można było się w tej rundzie, poprzedniej rundzie jesiennej łapać za głowę to, co wyczyniała defensywa Zagłębia Lubin.
Plusy i minusy. Ciężko znaleźć plusy, naprawdę wyłowiłem dwa plusy. Ten jeden bardzo ważny dla mnie. Obydwa plusy w sumie ważne. Sporo młodych zawodników debiutujących w Ekstraklasie. No tak, no jeżeli tutaj miałbym szukać, no to był Tomasz Pieńko, Patryk Kusztal, Bartłomiej Bartłomiej Kłódka, Kacper Lepczyński. Kilku tych młodych chłopaków wchodziło do Ekstraklasy. Łukasz Łakomy dostał takie pełnoprawne szanse. Ale teraz takie pytanie, KamilKruk już grywał jako pełnoprawny środkowy obrońca, ale to już jest bardziej doświadczony zawodnik, zawodnik reprezentacji młodzieżowej. Kacper Bieszczad, bramkarz, nie dostawał szansy, miał najpierw kontuzję, prawda? Ale czy teraz pytanie, ale czy ci zawodnicy dali jakąś jakość w tym całym marazmie, powtarzam, marazmie lubińskim? No niestety nie dali i tylko taki plusik, że ci zawodnicy troszeczkę się ograli w tej Ekstraklasie, liznęli, dotknęli tą Ekstraklasę jako młodzi nastolatkowie, OliwierSławiński, Tomasz Pieńko, Kłódka, Lepczyński, Kusztal, prawda? Cieszę się, że ci chłopcy dostają szansę, że to są chłopcy z akademii, która świetnie prosperuje, jedna z najlepszych akademii, cały czas mogę się tym chwalić, ale niestety nie daje to wyników sportowych. Sportowe wyniki są najważniejsze, a młodość ma dawać radę w dobrze prosperującym zespole, tak to nazwę. Wtedy ta młodzież wchodzi i daje jakość, ale jeżeli wszystko staje do góry nogami, nic nie gra, no to ta młodzież nie wyciągnie zespołu z kryzysu, z marazmu. Drugi plus, nadzieja wraz z powrotem Piotrów Burlikowskiego i Stokowca, to wszystko okazało się wcześniej już Piotr Burlikowski został dyrektorem sportowym, dyrektorem pionu sportowego nad Lubomirem Guldanem, no i Piotr Stokowiec został w grudniu ponownie po kilku latach trenerem Zagłębia Lubin. To jest nadzieja dla lubińskiego klubu, naprawdę nadzieja dla lubińskiego klubu, żeby posprzątać to wszystko, co działo się złego przez bardzo długie miesiące w tym klubie i to jest taki plus. No, z takim malutkim pozytywem patrzę w przyszłość. Za 2 tygodnie rusza Ekstraklasa. Zagłębie zaczyna mecz z Legią Warszawa, która też ma swoje bardzo duże problemy i z taką nutką pozytywu szukam, szukam, szukam i mam nadzieję, że to będzie światełko w tunelu dla tego zespołu, dla tego klubu, że ci ludzie, też z Michałem Kielanem, prezesem, który kilka miesięcy temu został prezesem, że ci ludzie odbudują to, co zrobił Piotr Stokowiec, kiedy ZagłębieLubin spadało z Ekstraklasy. Przejdźmy do minusów, one chyba są ważniejsze teraz. To, co działo się przez wiele, wiele długich miesięcy, fatalne zarządzanie byłego prezesa Artura Jankowskiego. Ja o tym człowieku nie chciałbym się tutaj wypowiadać na kanale, bo wielokrotnie to robiłem i naprawdę nie chciałbym, bo bym musiał użyć bardzo brzydkich słów, to co się działo odnośnie kibiców, odnośnie karnetów, odnośnie biletów, odnośnie marketingu, odnośnie sprowadzanych piłkarzy, odnośnie strategii, którą przyjął pan Artur Jankowski, że Zagłębie ma grać młodymi piłkarzami do 25 roku życia przez kilka sezonów najbliższych. To były fatalne decyzje człowieka, który nie powinien znaleźć się w tym miejscu i nie powinien przede wszystkim pracować w takim klubie jak ZagłębieLubin, zasłużonym klubie Zagłębia Miedziowego, który jest w Ekstraklasie z przerwami od wielu, wielu długich lat, więc tutaj naprawdę zostawię to, delikatna cisza i tyle.
Niespodziewane odejście trenera Szeweli do Arabii Saudyjskiej w trakcie przygotowań letnich. Martin Szewela zrobił dobry zespół, 8. miejsce w poprzednim sezonie, choć mam pretensje za ten ostatni mecz w Płocku 4-0. Już nie chodzi o to, że Zagłębie straciło tą porażką szansę na puchary, ale w jakim stylu Zagłębie przegrało. No i odejście, Saudyjczycy odkupili trenera Szewelę, było długie poszukiwanie, no i przyszedł Dariusz Żuraw, no i za chwilę do tego przejdę. Nietrafione transfery w kolejnym okienku transferowym dyrektora sportowego Lubomira Guldana. Mija rok Lubomira Guldana na stołku dyrektora sportowego. Za chwilę to podsumuję odnośnie tego minusu. Czwarty minus, żadne efekty pracy Dariusza Żurawia. Żadne, żadne efekty pracy. Ani nas nie ma w Pucharze Polski. Jesteśmy o tyle od strefy spadkowej. Musimy bardzo mocno walczyć o to, żeby się utrzymać. Górnik Łęczna w grudniu wygrał wszystkie praktycznie mecze. Jest Warszawska Legia, która nie odpuści tego, żeby się utrzymać w Ekstraklasie, a i Warta Poznań i Termalica Bruk-Bet Nieciecza też będą walczyły o swoje, by wykaraskać się z tej dolnej strefy spadkowej. Nie będzie łatwo. I ci ludzie, między innymi Jankowski, między innymi Chodorowski, między innymi Żuraw, między innymi Guldan, dopisali się do tego, w którym miejscu jest mój klub. No i piąty minus, trzech trenerów w przeciągu kilku miesięcy, jeszcze w czerwcu, w maju Martin Szewela, później Dariusz Żuraw, a już jest Piotr Stokowiec, minęło raptem 6-7 miesięcy i jeszcze Paweł Karmelita, który prowadził Zagłębie w meczu z Górnikiem Łęczna przegranym 1-2, więc można powiedzieć czterech trenerów. Paweł Karmelita, taki strażak, który pracuje jako asystent i w sztabie Szeweli pracował, i w sztabie Żurawia, i teraz w sztabie Piotra Stokowca, więc trzech trenerów plus ten strażak Paweł Karmelita. Nie może tak być w normalnym klubie, w klubie, który ma swoje ambicje, przede wszystkim sportowe, swoją jakąś jakość wypracowaną przez wiele długich lat. Nie może tak być, że z klubu robi się folwark, no ale tak folwark stworzył, robił przez wiele miesięcy, długich miesięcy prezes Artur Jankowski. To są moje minusy, o plusach nie będę mówił, bo nie ma żadnych plusów, naprawdę nie ma żadnych plusów odnośnie tego, co działo się w rundzie jesiennej. Oczywiście cały czas mówię, podsumowujemy to, co działo się w rundzie jesiennej 2021 roku. Jeszcze dodatkowa tablica, której nie było w pozostałych klubach. Moje podsumowanie Lubomira Guldana i jego 12 miesięcy pracy jako dyrektora sportowego. No, panie Lubomirze, moja legendo mojego klubu, prawie 8 lat z Zagłębiem, spadał pan z Zagłębiem z Ekstraklasy, został pan jako ten lider tego zespołu, dzielnie walczył o Ekstraklasę, były awans, były puchary, było grubo ponad 200 spotkań w Ekstraklasie, 8 goli, tak jak mówię, był spadek i z tym klubem pan naprawdę jest pan wielką legendą tego klubu, ale 12 miesięcy pracy jako dyrektor sportowy. Zobaczcie, zauważcie, jakie transfery zrobił, między innymi LubomirGuldan, pewnie to nie wszystkie, ale wyłowiłem sobie te 10. Karol Podliński na razie 2 gole, 2 asysty z Wisłą Kraków, George Crnomarković, przemilczę, naprawdę przemilczę, Łukasz Łakomy, Z Legii Warszawa, ze szkółki Legii Warszawa. No, w tym chłopaku upatruje jakiś potencjał. Mirosław Stoch, przemilczę. Aleksander Pantić, przemilczę. Ilja Żiguljew, przemilczę, na razie przemilczę. Jan Soler, przemilczę. Tomasz Zajc, dobry początek, 2 gole w lidze, gol w Pucharze Polski. Erik Daniel, 2 gole, 2 asysty, później była kontuzja, też może z tymi chłopakami jeszcze Zagłębie coś zdobędzie. No i Koki Hinokio, gol dla Stali Mielec, no i przede wszystkim gra w rundzie jesiennej dla mieleckiej Stali. Niestety potwierdziły się jakieś takie mój zmysł powiedział mi, że to będzie jednak rynek południowy, rynek czeskosłowacki przede wszystkim, jeżeli chodzi o upatrywanie piłkarzy Lubomira Guldana. Na szczęście w porę przyszedł PiotrBurlikowski. Już wiemy, że kilku zawodników przyszło do Zagłębia na rundę wiosenną. Na razie ja ich nie będę oceniał. Na razie są to fajne nazwiska moim zdaniem, bo przyjdzie niedługo Czarnogórzec, Scekić, przyszedł JasminBurić, przyszedł MartinDoleżal z Czech, z Jablonca, prawda, tak więc jest kilku zawodników, których doszło. Przyszedł dwóch środkowych obrońców, AleksŁawniczak i powrót Bartosza Kopacza po półtora roku przerwy, gdzie grał w Lechii Gdańsk, grał też w Zagłębiu, prawda, ale tutaj mamy 6 goli zawodników w przeciągu roku. Ci zawodnicy dali taką jakość. Naprawdę jest to niemiłe rozczarowanie, jest to niemiłe rozczarowanie dla mnie, dla kibica, który Lubomira Guldana uznaje za legendę, jeżeli chodzi o piłkarski aspekt. 7,5 roku grania w Zagłębiu, jeszcze rok temu, rok z kawałkiem temu LubomirGuldan zakładał buty i wychodził na boiska piłkarskiej Ekstraklasy, dając radę w wieku 37, prawie 38 lat, więc to też pokazywało charakter i to, w jaki sposób prowadzi się jako piłkarz, że w tym wieku daje radę. No ale niestety, panie Lubomirze, dokonania transferowe przez te 12 miesięcy idą do spalenia przede wszystkim, bo niestety Zagłębie Lubin zostało postawione przed takim faktem, że będzie kurczowo bronić się o Ekstraklasę i oby ta walka o Ekstraklasę była takim zalążkiem czegoś pozytywnego, co będziecie robili panowie PiotrBurlikowski, Piotr Stokowiec i pan LubomirGuldan. Tego sobie życzę i kibicom miedziowym życzę, żebyśmy wiosną nie wstydzili się za Zagłębie, tak jak wstydziliśmy się jesienią niemal po każdym meczu. To Zagłębie było bez stylu, bez pazura, problem z jakimś przygotowaniem fizycznym, problem zauważałem z bieganiem i przede wszystkim z kadrą Zagłębia, przede wszystkim z personaliami i z samym Dariuszem Żurawiem. Co będzie dalej? Czas pokaże. Za 2 tygodnie rusza piłkarska Ekstraklasa. I to był 14. zespół na tapecie w cyklu Na tapecie sezonu 21/22. Podsumowanie rundy jesiennej. Niemiłe podsumowanie mojego ukochanego Zagłębia Lubin. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Widzimy się niedługo na kolejnych odcinkach i mam nadzieję na live'ach. Cześć!